Zabieram Was do Rzeszowa. Jadę tam oczywiście na delegację, ogarnąć kilka palących się tematów i przy okazji odwiedzimy rzeszowskie słoiki. Chciałbym Wam pokazać tą knajpkę, bo jest godna polecenia. Bardzo dobrze dają jeść, zjeść, najeść się i też nie za miliony monet. Więc jak będziecie na centrum Rzeszowa, to śmiało możecie wstąpić tutaj. A tutaj taki pomnik legendarny w oddali jest Rzeszowa. Ja znam jego taką, powiedzmy, brzydką nazwę,
Dalej prosto.
że jak młodzież się spotykała kiedyś na wyjścia piątkowe, to mówiła podobno spotkanie pod pipą. Jeżeli ktoś jest z Rzeszowa, dajcie znać, czy dobrze mówię, czy pierdoły wam pociskam.
Za 200 metrów. Zawróć.
Jedna ze zdrowszych przekąsek na trasie, jaką możecie spotkać, Subway. Nie omieszkałem odmówić. Uśmiechała się do mnie promocja na Subwaya, połówkę kanapki w stylu meksykańskim za 19 zł. A że bardzo głodny byłem, no to mówię, dobra, tym razem nie macie. 15 cm taka kanapeczka. Wołowina mielona, fasola, guacamole, pomidor, sałata, jalapeno, sos. Bodajże wybrałem chipotle i do tego jeszcze kilka sztuk Doritosów. Pani bardzo uważnie je nakładała, żeby też ich zbyt dużo mi nie dać. Test smaku. Oczywiście wziąłem jeszcze kilka papryczek jalapeno.
Ta seria to jest praca na żywym organizmie. Wypracujemy odpowiednio, no za 800.
Za 800 metrów. Na rondzie, drugi zjazd.
Właśnie słyszeliście teraz głos lektora z nawigacji Google. Czy Wam się on podoba? Bo dowiedziałem się, że głos, który od lat był w aplikacji i była to żywa osoba, została po prostu perfidnie wyrzucona na rzecz sztucznej inteligencji. Teraz ten głos to AI komputerowy. Myślał Wiktor. Niedługo wszędzie nas zastąpią. Nawet widzę, że już AI wchodzi do handlu. I przedstawiciel handlowy niedługo już będzie niepotrzebny. Jak tu żyć? Ja się pytam, jak tu żyć? Trzeba się chyba bardzo szybko przebranżawiać, bo jest to gatunek, branża wymarła. Pyk, pyk, pyk. Wolniej jedna minuta. Dobra, nie ma co płakać. Tędy też pojedziemy, będzie dobrze. Będzie dobrze.
Skręć w lewo. Następnie zawróć.
Nie w lewo, nie, w lewo nie.
Za 150 metrów.
Jak coś to w prawo.
Skręć w lewo.
Nie w lewo, w prawo pojadę, w prawo pojadę. Nie jestem lewakiem żadnym. Oczywiście taki żart sytuacyjny z mojej strony. Halo? No cześć, no gdzie jesteś? Gdzie ja jestem? No gdzie? No tam, gdzie miałem być, pod pipą. No pod rzeszowską pipą, tak. No ruszaj się, czekam. Nie ma czasu.
Jestem bardzo zadowolony. Było smacznie. Bardzo smacznie. Powiem, jak u babci. Sznycel wieprzowy dał radę. Rozpływał się w ustach. Każdy kęs to w mgnieniu oka znikał. Pire ziemniaczane przyzwoite. Buraczki z wyczuwalnym chrzanikiem. Takie właśnie lubię. Jedyne, co mi nie pasowało, to ilość kotlecików. Bo były dwie kulki ziemniaków, dwa słoiczki buraczków, jeden kotlet. No i widać gołym okiem, że brakuje jednego kotleta, żeby wszystko było do pary. Cena też przystępna. Moi drodzy, jak będziecie w Rzeszowie, wpadajcie do tej miejscówki. Naprawdę warto. Lokal godny polecenia. Fajny klimacik, bardzo miła obsługa, krótki czas oczekiwania. I w godzinach obiadowych. Zostało jeszcze wysłać zamówienia do biura i można będzie zająć się kontentem dla Was. Kącik książkowy, czyli filozoficzny bełkot. Dwie pozycje. Pierwsza pozycja 7 nawyków skutecznego działania Stephen Covey. Książka o, jak sama tytuł wskazuje, o 7 nawykach, które razem tworzą synergię, dzięki czemu stajemy się bardziej skuteczni, bardziej wydajni, a sam autor w skrócie tak to ogarnął. Wypracowanie owych 7 nawyków prowadzi do twórczych zmian wewnętrznych, kształtowania trwałych relacji z innymi, inspirującego przywództwa na poziomie osobistym, interpersonalnym i menadżerskim. Swoje tezy autor ilustruje barwnymi, wiarygodnymi przykładami zaczerpniętymi z własnych doświadczeń. Naprawdę książka bardzo fajna, miło się czyta, choć jest o wiele cięższa niż drugi autor, Brian Tracy, Zarządzanie czasem. Mam takie wrażenie, że Brian Tracy Jest autorem jednej książki tak naprawdę. Wydał wprawdzie, nie wiem, około 30-40 różnych tytułów. Ja przeczytałem może 10-15 i mam takie wrażenie, odnoszę takie wrażenie, że przeczytawszy każdą kolejną, jest o tym samym. Cały czas bazuje na tych samych, powiedzmy, przykładach, na tej samej tezie, po prostu takie lanie wody. Jeżeli bym przeczytał jedną tylko z jego, powiedzmy, całego zbioru tych 30-40 tytułów, no to byłbym zafascynowany, bym miał pewnie takie wow. Ale po przeczytaniu 10, czy tam 15 nawet jego tytułów, to dochodzę do wrażenia, że jesteśmy trochę oszukiwani, że już to gdzieś czytałem. Gdzieś mam taką myśl w głowie, już gdzieś to czytałem. Potem powracam do wcześniejszych tytułów, no i 3/4 tego było już wcześniej. Uwielbiam zapach książek, nie wiem, coś w tym zapachu jest takiego uzależniającego, takiego wywołujące endorfiny, nie wiem czemu tak jest, ale tak mam. Ta już jest, powiedzmy, już kilkakrotnie czytana, ta była raz ciągiem przeczytana, więc jeszcze jest wyczuwalny ten zapach. Powąchajcie. Hotelowy test jedzenia na delegacji. Danie instant, tak zwana zupka chińska, może nie zupka chińska, a makaron chiński od firmy Gong o smaku Korean Barbecue.
Rozpakujmy. Design i grafika fajne. Na pewno wyróżniający się na półce sklepowej. Otworzymy. Po otwarciu wieczka pokazana jest instrukcja dokładnie, co trzeba zrobić. Otwórz przykrywkę i wyjmij saszetki z dodatkami i widelec. Ło! I nawet dołączyli tutaj widelec. Jestem w szoku. Byłem na tą okoliczność przygotowany. Zobaczcie. Widelczyk. Suszone przyprawy. To jest sos barbecue. I jeszcze coś, jeden sosik. Zupka typu chińska. Makaron ten sam co. Po otwarciu wieczka od razu uderzył we mnie typowy zapach zupki chińskiej. Więc nie ma co tutaj przeciągać. Mamy dwie saszetki z sosiwem oraz suszone przyprawy. Tutaj jest kolendra, jakaś pietruszka. Spoko. Teraz trzeba to zalać. Zalać, aby się ugotował makaron. Zalewam tak, aby przykryć makaron w całości. Pyk. Przykrywamy i odstawiamy to na 4 minuty według instrukcji. Ten patent z widelczykiem spoko. Wiadomo, że ja jestem zawsze już przygotowany na delegację. Mam ze sobą nóż, widelec, łyżkę. Ale jeżeli bym zapomniał, bądź osoba inna zapomniała z Was, może sobie taki widelczyk użyć. 4 minuty minęły, więc trzeba to wieczko uchylić i odlać wodę. Dodajemy wszystkie sosiwa i mieszamy. Jeden sosik. Zobaczymy, co tutaj mamy.
Dodam <clears throat> na samym początku, że koszt takiego produktu w Lidlu wynosił 5 zł. Spróbujmy. Patrząc przez pryzmat, że jest to danie instant i nie możemy już na samym początku spodziewać się euforii po zjedzeniu tego i odnosząc się tylko do dań podobnych, nie jest to złe. Jakoś nie wyczuwam takiego chamskiego posmaku chemii. Lekko, lekko pikantne, lekko słodkawe i na pewno jest to danie na zaspokojenie tymczasowego głoda. Nie pojecie sobie tym daniem. Ale czy jest warte 6 zł? Nie jestem na to w stanie odpowiedzieć. Moja ocena 6 na 10.